Siemka kochani, witam was na moim kanale. No i dzisiaj e, bardzo świątecznie, mamy e, czternastego grudnia, jeszcze trochę do świąt nam zostało. Taki piękny klimat dzisiaj, choinka, e, mogę powiedzieć, co Nelka zrobiła. Dzisiaj zrzuciła na siebie choinkę, patrzyła sobie bombki, pociągnęła i zleciała na nią. Oczywiście e, po prostu no tak nie za... Po prostu się przestraszyła, wiecie o co chodzi, była ciekawa, no. E, więc taka choinka na nią i tutaj wszystko było w choince, więc no ciekawa dzisiaj akcja.
No, nic się, bo tak z boku akurat była. Odkurzaliśmy przed chwilą.
E, Mamy z tyłu kalendarze, będziemy otwierać w e, połowie odcinka, więc zostańcie do końca. No i dzisiaj w ogóle nagrywamy e, Q and A.
It was the night before Christmas. I was closing down for business.
E, miałam zaplanowane na dwudziestego grudnia, no ale trochę się przesunęło, tak to bywa, mm, więc e, zaczynamy. E, Pytania myślę, że wybrałam trochę inne, chociaż dużo się powtarza, naprawdę bardzo dużo pytań się powtarza, ale do nich też pójdziemy, więc tak. Pierwsze pytanie, e, ba-, bardzo ciekawe pytanko w ogóle, bardzo mądre, więc tak. E, stresujesz się tym, że w ósmej klasie będziesz miała eg-, e, będziesz miała egzamin. Później ktoś tam napisał, ja jestem w ósmej i jest, ale już mi przerwało. Ale co do egzaminów, em, no to jakby ktoś nie wiedział, jestem w siódmej klasie, ogólnie ja w ogóle jeszcze tego nie czuję, że będę coś pisać. E, w ogóle, no stresuję się, na ten moment się nie stresuję, ale czuję, że będę się mega stresować. No ogólnie mm, to będzie trochę stresujące, bo wiecie, z, od czwartej klasy wszystkie materiały, e, więc no nie wiem, zobaczę jak sobie poradzę. Z Pols- właśnie się boję najbardziej w sumie z matmy, bo z matmy jest bardzo słabo, a w sumie lubię angielski, więc e, w sumie możemy kiedyś tam będziemy obstawiać moje procenty i na pewno się z wami podzielę tym. E, no ale jeszcze trochę czasu mamy. Więc tak, następne pytanko to jest, które to? O, dobra. E, czy twoja sława wpłynęła jakoś na twoją przyjaźń z Agatą? E, no i mi się wydaje, że wpłynęła, ale e, chyba pozytywnie, bo właśnie te wszystkie nagrywki, jakieś challenge śmieszne, czy e, razem jakieś wyjazdy, myślę, że jakoś dobrze wpływają. E, no, nie wiem jak to z jej strony, ale myślę, że bardzo fajnie, bo tak.
Nie no, tyle razy co Agata u nas była, to się zawsze pytamy. Mówię, Agata, czy chcesz nagrywać, nie?
Tak, i właśnie...
Agata mówi, panie, mówi, ja tylko czekam, żeby nagrywać.
Tak, właśnie bardzo fajnie, więc tak.
A właśnie, i tutaj się też jeszcze odezwę, że no, że zbliżają się fajne dwa odcinki jeszcze teraz w grudniu.
Chcesz coś powiedzieć?
Jeden to będzie na pewno na zdalnych, bo zaczynają się od dwudziestego, czyli robimy powrót na zdalnych.
Aha.
Kto pamięta, łapka w górę.
Okej. Ej, super, dobra.
Jeden odcinek nagramy i tutaj też może pogadamy z Agatą, żeby też była jednym uczniem, żeby to lepiej trochę wyglądało w tym roku.
Parodia. I napiszcie, czy chcecie drugą część Kevina samego w domu.
I druga część Kevina w tym roku, słuchajcie, i no nie wiem, nie wiem.
No zobaczymy, jak to wyjdzie, bo mm, myślę, żeby zrobić może tą drugą część, co? Że w Nowym Jorku. Tylko lotnisko trzeba będzie wykombinować.
Ja bardziej myślałem, że Kevin po raz drugi, nie?
Ale dobra.
W domu.
Tylko lepsza wersja.
No i no druga część, nie?
Odnowiona. No zobaczymy, zobaczymy. E, następne pytanko. E, w sumie bardzo się ono powtarzało i ono brzmi tak. Hejka, hejka. E, jaka była twoja reakcja na walkę Lexy e, z Fagatą? Więc tak. No i pozdrawiam oczywiście Oliwkę, bo tutaj no, pozdrawiam. E, w sumie to wie, Wiedziałam wcześniej, w sumie tak jak większość, bo mm, Fagata powiedziała na live'ie, ale ja się bardzo cieszę w sumie, e, bo, przepraszam bardzo, że powtarzam, ale tak jakoś to słowo mi weszło. E, no w sumie.
Które? No.
No ale to ona, ale w sumie opisuje całą sumę, wiecie o co chodzi, idealne do opisania. No więc tak, jestem oczywiście Team Lexy, e, w sumie... Policzcie, proszę, <laughs> ile razy to powiedziałam. E, bardzo lubię też Fagatę, e, no ale mam nadzieję, że Lexy wygra, bo już ją od dawna oglądam, kibicuję jej zawsze. Więc tak, jestem Team Lexy, piszcie, piszcie jakim wy jesteście teamem. Dalej mamy, e, masz Snapchata, jeśli tak, to zaakceptujesz, zaakceptujesz widzów. Więc powiem wam, że jeśli śledzicie mnie na Instagramie, no to już była taka akcja, podałam wam na Insta Stories e, moją nazwę, e, właśnie jeszcze starego Snapchata na starym telefonie, no i bardzo fajnie w ogóle zaakcep-, za-, zaakceptowałam was i sobie razem pisaliśmy, odpisywałam wam, e, widziałam, że jesteście, w ogóle się cieszycie, więc mega fajnie e, było, no ale niestety straciłam ten konto, w sensie zapomniałam hasła, tak to już bywa, jak się logowałam na tym telefonie i jest mi bardzo smutno, bo straciłam całe w ogóle memories, e, te zdjęcia zapisane z ponad trzech lat, więc no słabo. No ale dalej. E, jaki masz model telefonu właśnie? Powiem wam, chyba nie wspominałam na tym odcinku, co dostałam. I to jest e, Samsung, tu mam zapisane A pięćdziesiąt dwa S. Więc tak, tak on wygląda, bardzo fajny. W ogóle też się pytaliście dużo o mój telefon, jak się sprawdza, czy mi się podoba, więc e, tak bardzo dziękuję, śliczny jest ten telefon. Dobra, jaką masz nazwę na TikToku? Dużo osób mnie nie może znaleźć. Też podawałam na Insta Stories linki w ogóle, ale macie tu jeszcze raz moją nazwę. Tata, pamiętasz? VlogNikolTV, podłoga i ty, chyba, coś takiego. Dobra, mamy dalej. Um, o, bardzo fajne, kreatywne pytanie, kochani. <clears throat> Czy chciałabyś w tym roku dostać nowego kota lub e, kupić? No i, e, ku, e, no i właśnie e, odpowiedź brzmi, e, że tak, bardzo bym chciała dostać drugiego kota.
Nie.
Tak?
To do Mikołaja list byś musiała napisać, ale ten Mikołaj taki nie istnieje, co, co by ci dał drugiego kota.
<laughs> No ale, ale byś musiał zobaczyć u, u Agaty. Te koty się tak fajnie dogadują, bawią.
Nie, nie, nie. Nie.
No dobra, dalej lecimy. Pizza czy burger?
Wtrącę, dzisiaj się pytałam Nelik, co by chciała dostać pod choinkę.
Pieska.
Kota!
Co powiedziała kot?
Miał, no.
Miau powiedziała. <laughs>
Bo... Aha, jeden był Nikoli, drugi Agaty, ten, Agaty.
Tak, tak.
Yy, Nelci.
Mhm. Dobra, pizza czy burger? E, no i jestem... Zależy jaka, bo jeśli bym miała wybrać najlepsza, najlepsza to pizza z Domino's, z barbecue, no i e, burger z, w sumie wszystkie z Maka, ale jestem chyba jednak team burger, bo na pizzę tak mam, raz mam bardzo ochotę bardziej niż burger, ale raz nie mam, a po prostu burgera zjem zawsze.
Hmm.
Więc tak, e, no mamy to samo dalej.
Okej. Pytanie w ogóle, dużo się pytaliście o moją klasę w szkole, bo nie mówiłam za bardzo jak na moje kontakty w ogóle, więc czy lubią Cię w klasie? No i szczerze powiem, i w szkole, e, że w miarę myślę, że mam kontakt ze wszystkimi. Są osoby pojedyncze, które się jakby nie lubimy, ale staram się być miła e, zawsze do wszystkich, no. Więc jest okej. Takich trzy, trzy najwięcej osób, to, to tak trzy max osoby tak mega nie lubię. A tak to myślę, że dobrze się jakoś dogaduję. Dobra, dalej. Jaka jest Twoja ulubiona kolejka w Energylandii? Powtórzę, że to jest oby, bo teraz dużo osób jeździ do Energylandii na święta, więc to jest Hyperion. On jest taki chill totalnie, jak sobie lecicie, mega fajnie. No i Obysus. Obysus, nie wiem, to, to taki e, z nowej strefy niebieski. E, w ogóle jeszcze jest takie pytanie Świętego Mikołaja, czy kiedy się dowiedziałam, że nie istnieje. I ja powiem wam, że ja e, w sumie tak czasem się po prostu sama domyśliłam, ale pamiętam, jak taka akcja była, że e, ty wziąłeś kapcie i mąkę rozsypałeś w starym domu z komina. Pamiętasz? I tak zrobiłeś schody do choinki i że zostawiłeś tam prezenty w nocy specjalnej.
To była mąka czy popiół z pieca?
Nie, jakieś takie białe to było, że śnieg niby.
To wierzyłaś wtedy, nie?
Tak, ja wtedy, w sensie, no, ja wtedy byłam bardzo szczęśliwa.
W tym roku się muszę przebrać i naleć ten.
No, musisz tak zrobić. Okej. E, w ogóle, ile masz kilometrów do szkoły? Się mnie spytaliście. E, pocieszę was, bo bardzo długo muszę wstać w ogóle o szóstej, ale chcę dopiero na ósmą, bo jadę autobusem, od przeprowadzki mam bardzo daleko. No, każdy wie, jak to jest zimno rano i się nie chce iść, ale czasami jest warto, bo czasami są takie piękne widoki, e, w sensie widoki, no, na zwykłą ulicę, ale niebo czasami naprawdę zaskakuje.
Szczerze to masz trzy cztery kilometry.
Tak? No ale muszę czekać długo, bo na autobus później pół godziny czekać.
No ale autobus jedzie całe miasto w koło, żeby dojechać.
No tak, bo no siedem przystanków, siedem przystanków chyba. Który jesteś rocznik zero osiem? Um, czy warto przychodzić na treningi? Bo jeśli nie wiecie, w sumie wiecie, bo dużo o tym trąbiłam, że chodzę na boks i w sumie bardzo fajnie, bo w sobotę normalnie bym siedziała, nie wiem, TikTok oglądała i tego typu rzeczy, a tak to mam od rana śpiewy, później muszę szybko lecieć na boks, właśnie trenować, więc bardzo fajna zajawka. Fajnie to zrobić właśnie w sobotę, bo, bo tak to można się trochę, wiecie, e, nie, nie że odpoczywać, tylko też robić e, inne rzeczy oprócz szkoły, jakieś pasje właśnie, nie? A oprócz mojej pasji też były pytania, lubię w ogóle jeździć na nartach. E, piszcie swój ulubiony zimowy sport, czy łyżwy, ja naprawdę bardzo lubię narty. E, no i tak, w sumie lubię rysować. Może w końcu nadejdzie dzień, w którym wam pokażę rysunki, e, może dwudziestego czwartego. To będzie taki wyjątkowy dzień, to wam pokażę jakieś. Okej, lecimy dalej. Czy chciałabyś kiedyś zobaczyć na Fame M M A? E, szczerze, Fame M M A jest od właśnie osiemnastu lat, więc myślę, że za jakieś pięć lat, jeśli to będzie w ogóle istnieć, to bym może poszła. Ale to zależy, czy, czy nie wiem, czy będę jeszcze nagrywać, czy będę chodzić na boks, to się wszystko zobaczę. Ile masz wzrostu? Dużo się pytacie, czy ile ważę, ile mam wzrostu i takich informacji szczerze sama nie wiem. E, ważę chyba czterdzieści pięć, to wiem.
Ale ile mam wzrostu, nie mam pojęcia, zawsze się mierzę w Pepco, ale zawsze zapominam. Dobra. Kochani, żeby wam się nie znudziło, no to teraz otworzymy sobie kalendarze, które ładnie ustawiłam z tyłu. Wzięłam tylko dwa, bo w sumie z Milki już zjadłam na bieżąco, a z Ani Lewandowskiej w sumie nie polecam tego kalendarza, bo jeśli ktoś właśnie bardzo lubi jakieś takie zdrowe batoniki, no to mu zasmakuje, ale nie moje smaki. Więc tak. Mm. No jeszcze przeziębiona jestem. Właśnie pytaliście się mnie, e, czy jestem przeziębiona, bo cały czas gadam nosem. No jestem całą zimę przeziębiona, niestety. No i ogólnie co do kalendarzy, chyba wczoraj i przedwczoraj nie otwierałam. Czyli, czekaj, jedenasty jest, muszę obczaić. dwunasty był, trzynasty. Oj, chwila. Mhm. O, jest trzynaście. O mój Boże, dobra, znalazłam trzynaście. Zobaczcie, jakie wielkie. To jest to całe. Okej, więc otwieramy trzynastkę, czyli ze wczoraj i jeszcze dzisiaj będzie do otworzenia. Ale podarłam, no naprawdę. No Jezus Maria. Okej, mamy paletkę, w sumie się spodziewałam, ale myślałam, że będzie dwudziestego czwartego. Co jest dwudziestego czwartego? No zaraz zobaczymy. Tak ona wygląda. Ło. Okej, okej. Dobra, mamy. Zobaczcie. Tak z tyłu. Właśnie tu są pokazane cienie, już je otworzymy. O wow, ale są super! Zobaczcie, takie brokatowe. Jest różowy, taki beżowy, w sensie beżowy. Niebieski ładny, taki nudowy, e, złoty. No w sumie takie świąteczne, bardzo fajne kolorki. E, szczerze nie wiem, czy będę używać, może na jakieś święta delikatnie zrobię brązowym. E, no ale się przyda, oczywiście. E, no i teraz czternaście, czyli dzisiaj. czternaście widziałam, no... O, to jest dwadzieścia cztery. Patrzcie, taka, takie o małe. Mogli pomyśleć i dać dwadzieścia cztery w paletkę tam, no ale e, ja bym tak zrobiła. O, jest. Coś bardzo małego. O, pędzelek! Nie było jeszcze pędzelka? Chyba. Jezus, no nie wierzę. Bardzo ciężko się otwiera ten kalendarz. No ale to nie jest istotne w sumie. Okej, mam pędzelek, może wam go kiedyś pokażę. Mam. Tak on wygląda. Taki malutki, bardzo fajny do oczu w ogóle. Biały. <laughs> No, super. Douglas. Okej, to tyle z naszego kalendarza. I teraz czas na Sinsaya. Mam propos Sinsaya piękną biżuterię na sobie. Codziennie noszę, jest naprawdę świetny. E, dalej mamy czternaście, czternaście, dobra. Mam, ale szybciutko dzisiaj. Kolczyki. Bardzo śliczne. A myślałam, że dzwonią. Ale są to takie, są to takie koła.
Delikatnie wiszące, bardzo fajne właśnie na W F, bo takie króciutkie, fajne. Dobra. I trzynaście. Już coraz lepiej się tutaj szuka. O, jest duże! O, oh my gosh, mega duże. Może naszyjnik znowu. Naprawdę tutaj mają śliczne naszyjniki. Okej, i chcę ładnie otworzyć, bo ten jest, kalendarz jest naprawdę bardzo ładny. Oj, przesunęło się. Mam. Okej, taki basic e, e, właśnie wisiorek z takim kółeczkiem. W sumie podobny do tego, zobaczcie, identyczny, tylko że ten jest wypełniony, a ten nie. Ale również bardzo ładny, mi się podoba, więc to są nasze rzeczy, będą tutaj przez cały dalszy odcinek, a my wracamy do pytań. No więc tak, teraz pytanie, o które e, cały czas na każdym Q and A się pytacie, e, no i jest to drugie pytanie, naprawdę jest to drugie pytanie. Czy mam chłopaka crusha? Pozdrawiam, również pozdrawiam Gabi. E, no i nie, nie mam chłopaka, musiałam się zastanowić, nie, nie mam. E, I czy mam crusha? Mam. Ze szkoły, <laughs> ale to taka dziwna hi- historia, e, Agata będzie wiedziała, o co chodzi. E, no, ale tak to nie mam chłopaka, e, jak coś to <laughs> dzwońcie. Nie, znaczy co? Dobra, lecimy dalej. Cieszy, dobra, ostatnie, ostatnie. Cieszysz się, że jesteś youtuberką? Pozdrawiam całą rodzinkę. E, dziękuję za pozdrowienia. No i ogólnie rzadko o tym mówię, ale bardzo wam dziękuję, że jesteście w ogóle, że e, doceniacie to, co robię, że czasami właśnie bardziej staram się nagrywać niż właśnie robić rzeczy w szkole. Akurat szkoda, że te vlogmasy przypadają w grudniu, no bo właśnie w grudniu są te wszystkie poprawy, nauczenia na, dru- na drugie sprawdziany, więc e, właśnie trochę e, zaniedbałam w sumie te też vlogmasy, bo e, no czasami nagrywam codziennie, no ale mam nadzieję, że mi wybaczycie. Właśnie bardzo dziękuję, że jesteście. No i czy, co tam było? Czy się cieszysz? A, że jesteś youtuberką, no właśnie, więc się bardzo cieszę, że akurat dostałam taką szansę, że, że mnie oglądacie w ogóle. Mega bym chciała poznać osoby, które mm, są, ode, są ze mną od świeżaków. Jeśli są takie osoby, no tutaj, no to e, piszcie w komentarzach. Ja jeszcze miałam jedno fajne pytanie. A, chciałam się Was zapytać, bardzo ważna informacja. Czy wolicie jak odcinki, jest jeden odcinek taki długi i jest dużo materiałów do piętnastu, piętnastu minut, piętnaście minut, czy wolicie dwa odcinki w inne dni po siedem minut na przykład, czy dziesięć minut? Więc napiszcie, tata jest za krótkimi odcinkami, jest za długimi, jestem ciekawa Waszej odpowiedzi, może dam ankietę. Zobaczymy. No więc jeśli Wam się podobało, zostawiacie łapy w górę, e, subujcie mój kanał, no i wchodźcie na mój sklep internetowy. Nie mam aktualnie bluzki. Może jakaś nowa kolekcja wkrótce będzie, jakieś bluzy. E, myślę, że coś pomyślimy. E, no i tak, wpadajcie na TikToka, już Wam mówiłam, na Instagrama, na... E, no w sumie tyle, już się skończyło. No, więc papatki kochani, papa, pa, do jutra.